Cześć, mam na imię Dominik. Dziś pokażę Wam, jak przestawić czas z zimowego na letni, jak również przejdziemy przez synchronizację wskazówek w modelu G A siedemset, jeżeli te nie wskazują godziny wyświetlanej na wyświetlaczu. Zapraszam do oglądania. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie G A siedemset B M C jeden A E R z modułem pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dwa. Ustawienia rozpoczniemy od sprawdzenia ustawień wskazówek. W tym celu należy wcisnąć i przytrzymać przycisk A około sześć sekund. Widać, że na dolnym wyświetlaczu pojawiła nam się informacja Hand Setting. Po prawej stronie wyświetlacza miga godzina dwunasta w nocy. W związku z tym wskazówki powinny się na tą godzinę ustawić. Jak widać, nie ustawiły się, więc musimy manualnie to przestawić. By tego dokonać, należy użyć przycisku B lub D, w zależności od kierunku, w którym chcemy przesunąć wskazówki. Przytrzymując przycisk, wskazówki będą poruszały się szybciej. Drugim przyciskiem zatrzymujemy wskazówki i jednokrotnym przyciskiem możemy to dokładnie ustawić. Mamy godzinę dwunastą. W tym modelu nie ma żadnych dodatkowych subtarcz, także na tym kończymy korekcję ustawienia wskazówek. Przyciskamy przycisk A, by zatwierdzić. Wskazówki ustawią się na godzinę wyświetlaną poniżej i będziemy mogli dokonać ustawienia czasu letniego. Tym razem przyciskamy przycisk A około dwie sekundy. Wskazówki nam odsłoniły wyświetlacz. Miga Berlin, czyli strefa czasowa się zgadza. Przyciskiem C przechodzimy dalej i w tym momencie w prawym górnym logu, rogu miga nam D S T, natomiast po lewej stronie off. Musimy to zmienić na on. Godzina się zmieniła już na czas letni i wystarczy przyciskiem A zatwierdzić. Wskazówki ustawią się na tą samą godzinę, która jest na wyświetlaczu. To wszystko z mojej strony. Jeżeli film Wam się podobał, kliknijcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiemy. I nie zapomnijcie o subie. Dzięki, cześć.